Hej siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i co, powróciły skiny z D C, czyli Deathstroke zero i Czarna Manta. Marvel nadal w sklepie. Mechagodzilla i Kong to samo. Nissan Skyline G T R Godzilla i Kong nadal w sklepie. Chloe Kim to samo. Wojownicze Żółwie Ninja, Shredder, Splinter i April O'Neil nadal w sklepie. Sklep sezonu O G to samo. Ravina za tysiąc dwieście. Straszy Pałki za pięćset. Jett za tysiąc dwieście. Luzik za pięćset. Zestaw górska Evie nadal w sklepie. Wieczna wędrowniczka za tysiąc dwieście. Królowa Lodu za dwa tysiące. Hiperostrza za osiemset. Energia słodyczy za pięćset. Tygrysie pasy za trzysta. Maskowanie paskowanie. Paski retro. Świeżo wykute za pięćset. Rozmazane bąble. Szczurze barwy za trzysta. Przytulna poświata za pięćset. Kot kreskowy za pięćset. Buty i emotki to samo. Hatsune Miku nadal w sklepie. Sprzęt na festiwal to samo. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Odpalaj silniki to samo. Powrócił pakiet Królestwo Koi. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a się z wami żegnam. Siemneczko.